Cześć, witajcie. Tu jestem agent i właśnie ten to agent to jest taki fajny kod, który postaram się wam przedstawić. Jestem jeszcze tak w ogóle, to jest mój pierwszy filmik. Mam nadzieję, że się wam spodoba. Jeśli wam się spodoba, to proszę o łapki w górę. No bo to mnie właśnie dzięki temu będę mógł pokazywać więcej takich kodów. Mam nadzieję, że to was zaciekawi. Minecraft mi się włącza. Ja nie mogę. Jakiś błąd. Powrót do gry. I właśnie wyglądamy tak. O. Mamy taką, jak widzicie, przykładową balerynkę. To nie, nic nie trzeba ściągać, po prostu wpisujesz wielkie A, G, N, T i proszę bardzo, mamy taki fajny kod. Mam nadzieję, że Wam się podobało. I to będzie na tyle. Cześć i na razie.